Jednym zamachem. Rozesłano gęste patrole. Obława. Jak później się dowiedziałem, aresztowano tej nocy wszystkich moich kompanów, żeby przypadkiem nie dali mi pomocy. Przetrząśnięto wszystkie spelunki i meliny. To już koniec.
Jedzie kibitka wąską ulicą, a koledzy jemu szczęścia, zdrowia życzą. Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy. A wy koledzy, czyż wy nie żyjecie? Czyż wy mojej mańce życie darujecie? Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy. Nie martw się, Feluś, my jeszcze żyjemy i tą twoją mańkę smykiem posuniemy. Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy. Młoda Felusiowa już w grobie spoczywa, a my na to konto rubkiem sobie piwa. Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy.
Na tym ballada o Felku Zdankiewiczu się urywa. Co było dalej? Trudno na to pytanie jednoznacznie odpowiedzieć. W momencie zesłania Felka na Sachalin zaczynają się co najmniej trzy równoległe życiorysy tego człowieka. Przy czym o niemożliwość ociera się próba precyzyjnego ich odróżnienia. Jeden życiorys, ten prawdziwy, być może dałoby się odtworzyć na podstawie zachowanych dokumentów. Gdyby nie fakt, że sam Zdankiewicz przyznaje się do fabrykowania lub kupowania niektórych świadectw.
Za pieniądze w Rosji wszystko można było zrobić. Za półtora tysiąca rubli, jakie Bogdanow wyrobił mi jako rzekomo ułaskawionemu paszport na moje własne nazwisko z autentycznym podpisem generała gubernatora Rodikowa. Chcesz крест за службу? Хочу. Это стоит пятьсот рублей. No i tak dostałem georgiewski kriest za wojnę, której na oczy nie widziałem.
To właśnie jest jego drugi życiorys, złożony z fałszywych zaświadczeń o służbie wojskowej, z fałszywych paszportów, metryk, aktów zawarcia małżeństwa. Trzeci życiorys stworzyła legenda. Dolne Miasto też chciało mieć swojego bohatera narodowego. Cwaniacka fantazja kazała się nawet wcielić Zdankiewiczowi w postać Feliksa Dzierżyńskiego, którego Zdankiewicz miał rzekomo podstępnie pozbawić życia, żeby później zająć jego miejsce i w imieniu ludu polskiego wyrzynać miliony Rosjan. Podobnie epizod kanibalistyczny w historii Zdankiewicza można uważać za element tego trzeciego, najbardziej brawurowego życiorysu. Podczas ucieczki z syberyjskiego łagru wygłodniały i zdeterminowany Feluś miał rzekomo pożreć po kolei trzech współtowarzyszy niedoli. Wedle innych relacji czterej zbiegowie ciągnęli między sobą losy i zjedli tylko jednego spośród siebie. Dzięki temu pozostałym trzem udało się przeżyć. Po siedemnastu dniach żeglugi w ślepym i niewiadomym kierunku morze wyrzuciło ich wreszcie na brzeg.
Co się właściwie dzieje dalej z Felkiem Zdankiewiczem? I pytanie z którym, bo przecież w tym momencie jest już dwóch. Ten jeden prawdziwy knajak i bandzior zaplątany w procesy i brudne sprawy i ten drugi, który cały osunął się w legendę, obrósł nią, który jest dramatyczny i romantyczny zarazem i który może nawet nie mieć już nic wspólnego z prawdziwym. Stąd biografia prawdziwego bohatera ulega unicestwieniu, została wchłonięta przez legendę. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku człowiek, który brał udział w sprawie Zdankiewicza, bo inspektor policji warszawskiej, publikuje książeczkę pod tytułem Felix Zdankiewicz, król złodziei warszawskich i pisze tak o jego dalszych losach. Żeni się, rychło owdowiał, żona mu się otruła, kochała się w innym. I znów na drodze życia Zdankiewicza staje kobieta, znana piękność warszawska Jaćka, w której Zdankiewicz, młodszy od niej, zakochał się na zabój. Ma kamienicę, uchodzi za bogatego i znów zdrada, i znów kobieta. I pewnej nocy piękna Jaćka okrada go i ucieka z kochankiem, kelnerem.
Przez głupi przypadek stałem się przestępcą. Wojsko, niewierna kochanka, zbrodnia, więzienie i więzienie. Trzydzieści dwa lata katorgi. Ale żyję z łaski Boga.
Kolejny zakręt dziejów i kolejny niespodziewany zwrot w losach Zdankiewicza. Kiedy po klęsce hitlerowców wśród nowych polskich władz znaleźli się więzieni przed wojną razem ze Zdankiewiczem komuniści, wciąż młody duchem Feluś postanowił raz jeszcze zagrać o wysoką stawkę. Powoli odświeżał stare znajomości i spokojnie czekał na rozwój wypadków. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku obejmuje honorowy patronat nad obradami Wrocławskiego Kongresu Intelektualistów w obronie pokoju. Jednak naprawdę niepowtarzalna okazja na wielki comeback zdarzyła się trzynastego grudnia. Zrządzeniem ślepego losu dokładnie w rocznicę opiewanego w balladzie pojmania Felka, dezertera z armii carskiej, karta się odwróciła, tym razem w przychylną dla Felusia stronę. Otóż trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, znając sekrety wszystkich więzień w tej części Europy, Zdankiewicz pomaga w ucieczce z kryminału Władysławowi Gomułce, występującemu także pod pseudonimem Wiesław, który to w ciągu niespełna roku w niewyjaśnionych do końca okolicznościach obejmuje pełnię władzy w Polsce. A oto nigdy do dzisiaj niepokazywany publicznie dźwiękowy materiał archiwalny kroniki filmowej, na którym widzimy Zdankiewicza dosłownie na kilka dni przed jego, jak się wydaje, ostatecznym zniknięciem.
Wreszcie go schwytali grudnia trzynastego i powiedzieli do biura śledczego. Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy.
Ten cwaniak to kto?
A kiem sobie, szanowny pan życzy?
Ta da da ta da da, ta da da ta da da, da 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 da. Lecz Feluś nie gapa, już nóż otwiera. Przybił Czajkowskiego, na fuksa naciera. Ta da da, ta da da ta da da, ta da da ta da da, la da da da. Ledwie wyskoczył za bramę ratusza, wsiada do dorożki, na Warszawę rusza. Ta da da, ta da da ta da da, ta da da ta da da, la da da da. A w tej dorożce miał czasu troszkę, więc kazał się zawieźć aż na Czerniakowskie. Ta ba da, ta da da ta da da, ta da Ta da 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 da. Aż Czerniakowskiej do domu swojego, żeby opowiedzieć Mańce coś nowego. Ta da da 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 da.